Z tej strony Słomek, witam Was w kolejnym vlogu. Z Wami tutaj Boss i Lucky. Dzisiaj vlog przede wszystkim z odchwaszczania na większości areału, no prócz tej działki w technologii Procam. Robimy odchwaszczanie Quelexem, Quelex Complex Pack, paczka kompletna na jednoliścienne, na dwuliścienne, na 20 hektarów. No i mamy tutaj 4 substancje aktywne, dwa środki. No i tak, w Naceta mamy diflufenikan i flufenacet oraz w Quelexie mamy Arylex i Florasulam. Pieski mi tutaj nie dają nagrać, ciągle się gryzą. Młode pieski to wiecie, jak to jest, nie? Także kompletne rozwiązanie, w sumie trzeci rok ze mną. Dzisiaj plan na 20 hektarów. Mam jeszcze dwie takie paczki w tym roku pszenicy, mamy dosyć sporo względem rzepaku. O, jesteśmy na odmianie lgkeramik. Również piękne wschody, bym powiedział, że rewelacyjne. Naprawdę pięknie to wygląda. Pszenica w fazie dwóch liści, zaraz będzie wchodził trzeci. Idealny moment na odchwaszczanie. Powinno się odchwaszczać do trzeciego liścia. Tutaj mamy już jakąś miotłę zbożową. O, urwałem ją miotełka. Także i miotła wschodzi, i samo się w rzepaku widać. No i najważniejsze, jest pszenica, górka, nie górka, wszystko równo powschodziło. Zobaczcie to, zrobimy zbliżenie. Pięknie jest, naprawdę, jest sztosik, lecimy. No naprawdę, te wschody po tym siewniku są genialne. Tutaj gliniasta górka, wszystko jest zielone, równiutko powschodziło. Akurat tutaj na siewniku delikatna nakładka, po prostu siałem ścieżkę od lewej, ścieżkę od prawej i tutaj wyszło, że muszę lekko nałożyć, bo był omijaczek. Tak jak mówiłem, Quelex Complex Pack, pak na 20 hektarów. Są też paki 4-hektarowe. Quelexem pryskałem także w zeszłym roku. Bez poprawek było, także no najważniejsze, tak żeby wydać te powiedzmy 100 zł, 110 zł na jesieni i na wiosnę nie trzeba było poprawiać na jednoliścienne, na dwuliścienne. Wiadomo, że w jakichś tam skrajnych przypadkach, na przykład na bardzo gliniastych działkach, gdzie ziemia pęka i może podchodzić przytulia, no to różnie może być, tak, ale przede wszystkim warto jest zwalczyć miotłę na jesieni. No wiosnę zawsze trudniej się odchwaszcza, nie zawsze sprzyja pogoda. Czasami przymrozki, czasami faza ucieka. Też wiadomo, pszenicę możemy odchwaszczać do jakiegoś tam stadium rozwojowego. Zawsze odchwaszczanie to jest jakiś stres dla rośliny do odchorowania. No a jesienne, no to roślina po zabiegu na chwasty, wprawdzie no, nie zauważyłem żadnych poparzeń, przypaleń po tych środkach, ale mimo wszystko zawsze ma czas na jakąś tam ewentualną regenerację.
No i poprawienie się po tym zabiegu. Mówię, tutaj rzepaczki już powschodziły, widać tutaj nawet pasek jakiś pojedynczy samosiewów zostało. Obrobię słup i zaraz jeszcze do Was wrócę tutaj. Dalej z koksem słup obrobiony. Mamy też tutaj nową substancję aktywną Arylex. Także tutaj przeciwdziałamy uodpornieniom przede wszystkim chabrowym, makowym. Bardzo dobrze ten środek sobie tutaj radzi właśnie z tymi chwastami. No wiadomo, że stosowanie przez lata tych samych substancji jakieś tam uodpornienia z czasem może powodować. Dlatego warto jest rotować tymi środkami. Tutaj widzicie kamieniołom, niestety parę kamieni do pozbierania. Taka górka tutaj jest z takim żwirem normalnie. Zresztą to widać. O, a tutaj doświadczenie z siewem. Tak jak tutaj było siane 280 sztuk, tak te dwa siewniki są zasiane sztuk 140. Widać tutaj różnicę, jest jakby goła ziemia. Widać taki pasek i tutaj ten pasek jest przeciągnięty. Mając siewnik, w którym jest możliwość zmiany obsady podczas jazdy, można sobie takie tutaj kontrolki porobić. Widać tutaj taki pasek na kamerze, jest mniej zielonego. Jest połowa tej obsady. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało później. Będziemy obserwować. O, widzieliście już nowy nabytek, małą prezentację bunkra. Teraz zobaczcie, jak to wygląda w praktyce. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda cała linia technologiczna. Tak jak mówiłem, przygotowujemy całe auto czerwonego ziemniaka luzem w big bagach. Wybaczcie za mały bałagan. No, są małe, że tak powiem, rzeczy, które będzie trzeba poprawić, jak będzie chwila czasu. Na przykład tutaj będzie trzeba taką przeduszkę zamontować, bo po prostu jak jest spory napór na taśmie, jak wysypujemy z dużej skrzyni, w której jest 1300 kg ziemniaka zważone, to tutaj nieraz wylecą górą. Po prostu jest tutaj nasypane poza tym daszkiem wyżej. No i się zdarza tak, że tutaj wylecą, także jest bałagan. Co jakiś czas to wrzucamy. Tutaj trafiają takie mocne zgnilasy i kamienie. To trafi w pryzmę z kamieniami, te zgniłe wiadomo się rozejdą. No i w miarę zautomatyzowane, ułatwiona praca, tak przede wszystkim o to chodziło. Dużo nam to ułatwia robotę. No i tak jak widzimy, sortownik podaje dość dużą ilość, tak? Ten przerób jest dość duży. Ten daszek na środku mamy podniesiony praktycznie na maksa. Między innymi dlatego, żeby ziemniaki się nie zawieszały.
No i tak to się sortuje, leci, zobaczcie, pełną porcją sortownika. Kaliber od 5, bardzo mały udział czerwonego ziemniaka, to poniżej tych 5, tego sadzeniaka to ile tutaj? 2-3% leci. Chłopaki tutaj wybierają przede wszystkim zgniłe, jak się jakiś jeden trafi, w czerwonych akurat nie jest to dużym problemem. No i gdzieś nie gdzieś jakiś pęknięty, uszkodzony, czy też jak widać zielony. No i tak to powoli leci. Ziemniaki odstałe. Tutaj leci sadzeniak, odpad. Jak widać, no nie ma tego dużo, pojedynczy kamień. Kamienie się staramy wrzucać na łyżkę. Nieraz się gdzieś tam przeoczy. Sadzeniaka, odpad, tak, odpad trafia dla zwierząt. Dzisiaj właśnie pojechała pierwsza partia dla dzików. Odpad sprzedajemy po 30 groszy. Tutaj dwa beksy kolejne naszykowane. Także nic się, że tak powiem, nie zmarnuje. Na ten moment przygotowane jakieś 20 ton. No i z tych 20 ton mamy tonę 100 sprzedaną. Tona, to 3, 4 tony. 4 tony na 20 ton w sumie odpadło. Wcześniej było z troszkę innej części pola kopane i troszkę więcej leciało tego ziemniaka drobnego. W tym roku jest duże zainteresowanie ziemniakiem czerwonym. Ziemniak wyjeżdża, z tego co wiem, na Litwę, na gdzie jeszcze? No teraz mi wyleciało, na wiosnę. Od nich tutaj, o, do Rumunii, tak jak na wiosnę naszemu rynkowi zagraża wczesny, młody ziemniak rumuński z Rumunii, tak teraz my eksportujemy ziemniaka do nich. Że tak powiem, cena na luz, jaką idzie uzyskać, nie jest osiągalna u nas w małym worku. Żeby się to opłacało zrobić w mały worek, to trzeba by liczyć tak naprawdę po te no, 19-20 zł od małego worka. Tutaj cały, mówię, proces jest obsługiwany ładowarką, więc tego dźwigania nie wiadomo ile nie ma. Tutaj leci gotowy ziemniak. Jak widać, tam pojedyncze, gdzieś tam delikatnie wilgotne, ale to przewieje. Ogólnie jest suchy, nie ma tutaj zgnilaków, niczego. No i cena, jaką się udało uzyskać, ustalić za taki luz, to jest złoty 10 netto, brutto, no teraz wiadomo, stawka VAT jest zerowa. A co jeszcze? Gdyby miał tutaj badania na, no po prostu badania eksportowe, to luzem idzie uzyskać nawet złoty 20, złoty 30. Ja badań na ten moment nie mam. Tutaj widzicie, są skrzynie, które już są wysortowane. Czerwonego ziemniaka mieliśmy posadzone dokładnie tonę 100, jednego big baga. Całość pójdzie No, na sprzedanie tak będzie około 23-25 ton. Zobaczymy, jeszcze tam parę skrzynek zostało. Tutaj mamy postawione baksy gotowe. W jednym garażu mamy nastawiane również gotowe. No i tak, skrzynie zakupione, a na dobrą sprawę no, się trafił, że tak powiem, temat wykopania, przygotowania tego ziemniaka, sprzedania go na luz. No i te skrzynie mogłyby się nie przydadzą się, tak, bo to, co zostało na polu, teraz te skrzynie, które mieliśmy wykopane, będą opróżnione. No i tutaj będzie można nakopać resztę nowego ziemniaka. No i to tyle z takiego małego procesu sortowania. No można by to jeszcze tutaj rozbudować, tak, o jakąś tam szczotkarkę i tak dalej. Mówię, tak jak na początku mówiłem, małe szczegóły trzeba poprawić. Między innymi tutaj, żeby te ziemniaki nie spadały. No widzicie, leci pełną taśmą i gdzieś tam delikatnie co któryś ziemniak spadnie. Jest tutaj bałagan, tak, powiecie, ole w syfie robicie. To jest dopiero raczkowanie z tą linią. Wiecie, tak naprawdę nie sztuką no, kupić sobie linię za nie wiadomo ile tysięcy i żeby te ziemniaki nigdzie nie leżały. Dopracujemy to i tak jest już dużo łatwiej, jak widać, małymi kroczkami, ale jakoś tam ten rozwój w kierunku tego ziemniaka idzie. No i dobra, w kolejnej części z dużej skrzyni, w której było 1200 kg ziemniaka, mamy taczkę odpadu. Niech tutaj będzie 100 kg, także 10% odpadu. I tyle mamy w Big Bagu. Myślę, że tutaj będzie jakieś 900 kg. Pełen Big Bag to jest między tona 100 a tona 200.